Witam w kolejnej aktualizacji, niestety nie pamiętam której, ale kolejnej aktualizacji do Akei. Jest marzec, znaczy to jest aktualizacja na marzec um, dwa tysiące dwudziestego. Jakby ta aktualizacja będzie trochę enigmatyczna, ponieważ jest dużo rzeczy, które się dzieją i są w trakcie robienia i nie mogę ich na razie ujawnić, tego co robimy, a kiedy zostaną ujawnione, to będą miały dobry impact, dlatego nie chcę na razie wchodzić w to, co to dokładnie jest, tylko że dzieje się, ale zaraz o tym wszystkim opowiem. Pierwszy najważniejszy news, e, który muszę powiedzieć, to jest to, że Akeya nie jest już jednoosobowym projektem, a projektem e, czterech osób. E, w sensie mam ludzi, z którymi współpracuję teraz, no i po kolei chciałem przedstawić, co robią. Pierwszym z nich e, to jest Wiktor. Wiktor, który jest ilustratorem, który będzie zajmował ilustracjami do sesji, będzie zajmował się ilustracjami do podręcznika, będzie pomagał mi ukazać ten świat poprzez wizualia inne niż ja, czyli inne niż mapy i symbole bogów, ilustracje, które pokazują postaci, rasy, krajobrazy, architekturę, no i generalnie ludzi tego świata. Można zobaczyć w opisie, wstawię linki do jego twórczości, tak samo na ekranie są też linki do jego twórczości. Można zobaczyć, w jaki sposób rysuje, co robi Wiktor. Natomiast jego pracę będziemy później ujawniać, do czego za chwilę wrócę. Druga osoba, z którą współpracujemy, no co powiem tylko, co robi, sami się zastanówcie, do czego to może prowadzić. Jest Mateusz, który na razie pierwszorzędnie jest naszym voice actorem i drugorzędnie będzie zajmował się korektą tekstów, tak żeby one miały sens, żeby podręcznik był czytelny, tak żeby sesje były czytelne, no i tak żeby lore też był zrozumiały dla każdego i żeby bardzo przyjemnie i dobrze się to czytało. Do tego właściwie dążymy. No i ostatnia osoba to Hubert, który jest poza byciem naszym reality checkiem tak zwanym, czyli organem opiniodawczym na temat różnych akcji, jest także osobą, która będzie zajmowała się rzeczami programistycznymi. W szczegóły tego nie będę właśnie wchodził, ponieważ yy, no nie chcę zdradzać tego, co robimy, a też nie chcę zapeszyć, yy, więc na razie powiem tylko tyle. No i yy, jak wiecie, jak to jest w drużynach, dużo czasu zajmuje sprawa organizacyjna, zajmuje dogadanie się, zajmuje przekazanie wizji. No i myślę, że przekazanie wizji to jest ten y, proces, który najdłużej trwa, szczególnie przy voice actingu czy przy ilustracjach, gdzie no muszę przekazać tym ludziom dosłownie wszystko to, co stworzyłem do tej pory, w jaki, jaki jest klimat tego, tak żeby oni mogli to ukazać w, w sposób, który będzie mnie satysfakcjonował jako twórcę wszystkich tych rzeczy. E, więc z Wiktorem muszę bardzo dużo rozmawiać na ten temat, z Mateuszem rozmawiamy bardzo dużo na temat tego, w jaki sposób ma mówić, które fragmenty, razem z nim sprawdzam te teksty i ogarniamy. W każdym razie, no długo to zajmuje, dlatego też może na fanpage'u wydawać się, że był trochę przestój, dlatego że są sprawy organizacyjne, które muszą zostać dokonane. No i teraz, przechodząc do kolejnej sekcji, będzie bardzo dużo połowicznych informacji, które będą enigmatyczne i, i niepełne z tego powodu, że tak jak powiedziałem, nad wieloma rzeczami pracujemy teraz i nie chcę zdradzać po prostu, co, czym one są, dopóki nie wyjdą, bo kiedy wyjdą, to będą miały duży impact na ludziach, którzy będą je odbierały. No i pierwszą taką rzeczą, którą chcę powiedzieć, to jest to, żeby zwrócić uwagę na kanał na YouTubie. Um, ponieważ będą się działy tam duże rzeczy, bardzo fajne rzeczy, um, które nie, nie będą sesją online R P G. Będzie to zupełnie coś innego. Mam nadzieję, że nikt się tego nie spodziewa i że będą ludzie bardzo zainteresowani tym. Mogę powiedzieć, że jest to związane z tą małą książeczką, którą tutaj mam. To jest książeczka, którą właśnie między innymi dawałem ludziom do przeczytania, żeby zrozumieć lore Akei i po prostu takie podstawy tego uniwersum. I to też jest bardzo duży krok w stronę opisu loru dla podręczniku, dla podręcznika. Także w niedługim czasie rzeczy na ten temat się pojawią, więc proszę bardzo mocno followować kanał na YouTubie, patrzeć, co się tam dzieje, ponieważ będą się tam działy rzeczy związane z tym i z poprzednim postem, który miał w ostatnim zdaniu napisane, że następne dni pokażą wielkie kroki, jak to powiedziałem. No i kolejna sprawa to jest to, że właśnie pracujemy nad ilustracjami. One wymagają dużo pracy, ponieważ wymagają tego, żeby nasza wizja była, że tak powiem, jednolita razem z Wiktorem. Ta wizja powoli dochodzi do tego momentu, w którym jest jednolita. Natomiast póki nie mamy dobrego backlogu, póki to nie jest zrobione, nie ma tyle tego, że możemy zacząć to ujawniać, to na razie tego nie będzie. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to to, że na pewno materiały ilustracyjne, które pokazują świat, architekturę, krajobrazy, sesje, rasy ludzi tego świata będą powoli ukazywane. Um, I też nie mogę się doczekać, będziemy mogli to pokazać. No i tu zakończę na razie po prostu ten temat. Kolejna sprawa, bardzo ważna, to jest to, że w naszych rozmowach z moimi współpracownikami obmyśliliśmy, w jaki sposób stworzyć naszą wspieraczkę. No i udało nam się stworzyć e, pierwszą taką koncepcję tego, jakie będą tiry, jakie będą dodatki do wszystkich, do, te, do tej wspieraczki oraz i jakie kwoty będziemy osiągać, tak żeby móc robić kolejne rzeczy. E, mamy wielką nadzieję i do tego głównie dążymy, żeby każdy, kto zakupi i podejmie ryzyko, odbierze z tego duże value, tego, co się tam, tego, co się będzie działo na tym. Na tym nam najbardziej zależy i do tego najbardziej dążymy, żeby każdy, kto zainwestuje i zaryzykuje, odebrał coś, co będzie warte tego ryzyka i tych pieniędzy, które zainwestował. E, chcemy to zrobić jak najbardziej fair i jak najbardziej, żeby było też i fair dla nas, i fair dla ludzi, którzy będą kupować e, i ryzykować w zrobienie tego projektu. I tak to rozplanowujemy, żeby po prostu to wszystko miało jak największy sens. Ważne jest po prostu ta informacja, którą tu przekazuję, to, że mam już pewną koncepcję, na razie też jej nie mogę ujawnić, natomiast ona się dzieje, jest zrobiona. Teraz będziemy ją dopracowywać oczywiście, tak żeby była w pełni, w pełni gotowa i wtedy pokażemy Wam, jaki jest nasz pomysł na to wszystko, co każdy dostanie. Ale jedną rzecz, którą na pewno mogę ujawnić, To jest, nie wiem, prawdopodobnie od, ludzie, którzy oglądają te filmiki, obiło im się o uszy firma o nazwie Rare Printed Gear, która teraz na przykład drukuje mapki dla Ostrzy, Ostrzy w Mroku, e, innego R P G, który właśnie zostaje polszczony. E, I mapki Akei też, uwaga, są robione w tym, o właśnie tak. Ciężko mi pokazać, ponieważ muszę trzymać ten mikrofon. Czekajcie. Czekajcie. No, także yy, na razie nie chcę też pokazywać wszystkiego tego tak dobrze. Chcę tylko pokazać, że to jest i powoli mamy prototypy tego, ponieważ projekt, który wysłałem, ja nie spodziewałem się, że wydruk na bawełnie będzie wyglądał tak, jak wygląda. Więc projekt, który wysłałem, mapy, którą robiłem, po prostu musiał zostać zmieniony i jeszcze raz wysłany do tej firmy, żeby jeszcze raz mogło być wydrukowane. No, moja wina, nie wiedziałem po prostu, jak to wyjdzie. I y, następna będzie już idealna i wtedy porobię zdjęcia, pokażę wszystkim. No i ta bawełniana mapa całej Akei oraz inne rzeczy, które będą też drukowane, będą, y, będzie jednym z na pewno nagród na wspieraczce. I wydaje mi się, że to jest świetna rzecz, bo to jest sto czterdzieści na sto centymetrów, wielka bawełniana mapa, y, bardzo szczegółowy wydruk, wie, wszystko widać na, na nim. Y, I no, piękne kolory, no i oczywiście jest to bawełniane, czyli bardzo, bardzo klimatyczne. E, także moim zdaniem świetna rzecz i, i to jest po prostu, po prostu też będzie robione i to jest ten konkret, który na przykład mogę na tą chwilę sprzedać. Natomiast wspieraczka się dzieje, jest i mamy koncepcję. Mam nadzieję, że w niedługim czasie będziemy mogli wszystko ujawnić. Tak jak mówiłem, ten update jest trochę enigmatyczny, ponieważ po prostu dużo rzeczy się dzieje, ale kiedy to wszystko będę mógł ujawnić i pokazać wam, to yy, no, mam wrażenie, że będzie naprawdę świetnie, szczególnie, że pracujemy teraz w grupie, a grupa daje zupełnie większe możliwości tego, co można stworzyć po prostu. Kolejny punkt, który chciałem mówić, to jest to, że tak jak wiemy, co się dzieje na świecie, mamy epidemię. Epidemia odwołała wszystkie eventy, na które uczęszczam, odwołała e, wszystkie rzeczy, które się dzieją R P G owe, czyli puby są zamknięte, konwenty są odwołane, e, no i kluby fantastyczne też są zamknięte. Osobiście, no wiadomo, nie będę uczęszczał na żadne eventy, kiedy to się wszystko skończy, to wrócę z podwojoną siłą. Natomiast to, co mogę potwierdzić, to jest to, że kiedy Pyrkon się odbędzie, mam potwierdzone info, dostałem e-maila, że będę tam dyżurnym G M-em razem z Akeją. Więc kiedy ktoś będzie na Pyrkonie, będzie chciał Akeję wypróbować, będę tam codziennie prowadził przynajmniej na pewno jedną sesję, mam nadzieję, że przynajmniej dwie dziennie, więc jak ktoś chce, zapraszam, będzie można zagrać, spróbować, zobaczyć i to jest to, co mogę potwierdzić. Ostatnia rzecz to to, że sam też byłem przez chwilę chory, dlatego też mógłby, mogło być trochę spowolnienie w, przez jeden tydzień czy troszkę dłużej, bo cała moja rodzina była chora, musieliśmy sobie z tym poradzić, teraz jest już okej.
No i do czego dążę, to to, żeby każdy po prostu radził sobie z tym. Damy radę, zrobimy to wszystko, ogarniemy tę epidemię, wrócimy z powrotem do stołów, wrzucimy kostkami i będziemy się świetnie bawić. I to chyba chciałem przekazać. Tak jak mówiłem, enigmatyczny update, gdzie rzeczy będą się działy. Polecam patrzenie na kanał na YouTubie, ponieważ będą się tam działy rzeczy. I do y, następnego update'a.